Szanowni mieszkańcy naszego miasta.
Drodzy Łukowianie i sympatycy naszego stowarzyszenia, na ten świąteczny czas życzymy Wam przede wszystkim odpoczynku i dobrej rodzinnej atmosfery.
Życzę także samych szczęśliwych dni w nadchodzącym roku oraz szampańskiej zabawy sylwestrowej.
Niech Boże Dziecię przyniesie do naszych domów radość, spokój, szczęście i miłość.
Życzę też Państwu dużo uśmiechu na co dzień, radości z życia, spokoju rodzinnego i wszystkiego co najlepsze.
Abyście odpoczęli od zgiełku, codzienności, żeby ten czas był czymś kolorowym, czymś nowym, dającym wytchnienie i nadzieję na lepsze jutro.
Życzę Wam, aby ten nadchodzący nowy rok był oczywiście lepszy niż stary.
Życzę również Państwu, aby w nadchodzących świętach znikły wszystkie spory i nieporozumienia.
Życzę Wam, aby w tym przyszłym roku spełniły się Wasze marzenia, Wasze życiowe plany.
Niech ten najbliższy czas będzie okresem, kiedy zażegnamy spory i załatwimy zaległe sprawy.
Niech magia tych świąt i święty Mikołaj przyniosą nam jak najwięcej pięknych chwil i moc prezentów.
Wesołych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy Stowarzyszenie Alternatywa dla Łukowa.
Dużo zdrowia i pomyślności w 2024 roku.
Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku życzy Stowarzyszenie Alternatywa dla Łukowa.